Jak wiadomo, dzieci mają irytujący zwyczaj niesłuchania. To znaczy czasem słuchają, ale nie wyglądają, jakby słuchały. Dlaczego? Bo patrzą wszędzie, tylko nie na osobę, która do nich mówi. Przy okazji jeszcze zawsze znajdą w pobliżu jakiś przedmiot, który biorą do ręki, żeby nim pomajdrować. Kiedy mówisz do kogoś coś ważnego, a on na ciebie nie patrzy, a jeszcze obmacuje klocki czy długopis, to czujesz się mocno sfrustrowany. Nawet kiedy to tylko twoje dziecko. A może właśnie dlatego, że to twoje dziecko. Spróbujmy wytłumaczyć dzieciom, jak ważny jest kontakt wzrokowy podczas rozmowy z innym człowiekiem, podczas spotkania. Możemy wskazywać, że to po prostu się opłaca, że kontakt wzrokowy utrzymywany z nauczycielką może zmniejszyć jej irytację, jeśli akurat jest zła. Albo powiększyć nagrodę, gdy jest w dobrym humorze. Także my, rodzice, lubimy, kiedy dziecko patrzy na nas, gdy do nas mówi. I takie zachowanie zawsze wprawia nas w dobry nastrój, więc po prostu patrzenie komuś w oczy jest opłacalne. Ale jeśli to nie działa, to sięgnijmy po pisak. Ale taki, który łatwo zmyć ze skóry. I namalujmy sobie oraz reszcie rodziny kółko pomiędzy oczami. A potem ustalmy, że jak do kogoś mówimy albo kogoś słuchamy, to patrzymy na ten narysowany punkt. To dziwne zachowanie jak na dorosłych, więc na pewno da naszym dzieciom sporo satysfakcji. Trochę się powygłupiamy, ale przy okazji dziecko zapamięta, jak ważny jest kontakt wzrokowy z drugim człowiekiem. A zatem pisaki w dłoni. Co ciekawe, ta metoda działa nie tylko na dzieci, ale także na rzeczników prasowych, którzy mają zbyt rozbiegany wzrok.